Bartek Migała, zapraszam na audycję Gość dnia Radia RSC. Dziś będziemy mówili o wyjątkowej akcji, ponieważ Szlachetna Paczka zapisała się na stałe w kalendarz nie tylko wydarzeń skierniewickich, ale także myślę, że naszego kraju. I na ten temat porozmawiam z liderem naszego rejonu, z panią Dorotą Kwil. Dzień dobry.
Witam.
A także z wolontariuszami jest z nami Agnieszka Sypulska i pani Joanna Chachurska. Dzień dobry paniom.
Dzień dobry.
Drogie panie, wyjątkowy czas. Myślę, że część z was już po raz kolejny ma okazję uczestniczyć w Szlachetnej Paczce. No jest to bardzo wyjątkowa inicjatywa, ale bardzo też pracochłonna, patrząc właśnie na waszą pracę, bo wydaje mi się, że wy jako wolontariusze, no zanim zakwalifikujecie tutaj rodziny, mimo wszystko wiele rodzin musicie odwiedzić. Z tego co słyszałem, blisko 60-70 rodzin w tym roku zostało odwiedzonych, albo jeszcze będzie odwiedzonych, bo to wszystko trwa.
Tak, dokładnie, tak jest. Szlachetna Paczka to przede wszystkim projekt Stowarzyszenia Wiosna. Jest to program społeczny, który ma za zadanie dotrzeć do osób najbardziej potrzebujących, które borykają się często z niezawinioną biedą, są ofiarami przemocy, następuje też niepełnosprawność wśród dzieci czy osób przodujących w tej rodzinie. Do takich osób w tym roku staraliśmy się dotrzeć. Od października wolontariusze odwiedzali rodziny z naszego miasta i powiatu. W tym roku było bardzo dużo zgłoszeń, bo było około 70 i cały czas te zgłoszenia spływają. Praktycznie jesteśmy w tym momencie w punkcie zero. Odwiedziliśmy wszystkie rodziny. Póki co 45 rodzin zostało zakwalifikowanych, z czego mamy na obecną chwilę 17 darczyńców.
No tak, bo to wszystko cały czas się zmienia i gdy jedne rodziny dołączają tutaj do bazy rodzin i do tego, jak możemy je tutaj zobaczyć, jak figurują, no to niektóre rodziny na szczęście tych darczyńców mają. No ale właśnie, przejdźmy do tego, jak kwalifikujecie te rodziny, ponieważ to jest bardzo ciekawy proces. Patrząc na waszą pracę, no to nie jest tak, że bierzemy pierwszą, lepszą osobę z łapanki, tylko tutaj jest wiele dokumentów, wiele formalności, które dana rodzina musi spełnić. No i w tym wszystkim jeszcze wydaje mi się, że gdzieś chłodna głowa wolontariusza, który musi stwierdzić, czy ta pomoc powinna trafić w to miejsce, czy nie.
O, chłodna głowa to ja może powiem. Chłodna głowa to jest przy wejściu do takiego domu, a już wychodzimy z głową pełną emocji i czasami bardzo trudno nam jest jakby ochłonąć po takiej wizycie. Większość rodzin to są rodziny zgłaszane przez MOPS, ale zdarza się, że są rodziny zgłaszane przez osoby prywatne, przez sąsiadów, czasami przez psychologa szkolnego. Dostajemy takie zgłoszenie, idziemy na wywiad, rozmawiamy o problemach, o potrzebach takiej rodziny. No i mamy jakieś swoje kryteria, tak? No, dochód jest decydującym, ale też rozmowa z tymi rodzinami jest jakby też decydująca. Czasami wiemy, że podejmiemy decyzję od razu i widzimy, że rodzina jest w potrzebie i chcemy jej pomóc, a czasami jest tak, że bijemy się z myślami jeszcze po spotkaniu.
No tak, bo później można żałować tego, że ta pomoc mogła trafić gdzieś indziej, ale w tym wszystkim jest bardzo ładne to, że gdy patrzyłem na aktualną sytuację, tam jest około 30 rodzin, które na tych darczyńców czekają. Tam część z nich ma bardzo ładny dopisek, że oni sami o pomoc nie proszą.
No i to jest chyba, wydaje mi się, że bardzo prawdziwe, ponieważ no tam, gdzie jest bieda, zazwyczaj te osoby się do was nie zgłaszają, bo po prostu się wstydzą. No a tam, gdzie ta pomoc jednak no, może nie powinna trafić, wydaje mi się, że to podejście wygląda trochę inaczej.
To ma być też mądra pomoc. Mądra pomoc, czyli taka, która my tak naprawdę zarzucamy haczyk i ktoś ma pociągnąć to wszystko.
Czyli dajemy wędkę, a ta osoba ma złowić rybę, bo to tak podpowiem, że kiedyś też miałem okazję być tutaj w tym stowarzyszeniu, więc doskonale te zasady znam.
Dokładnie.
No ale właśnie to nie jest chyba takie łatwe, żeby zapalić u tych osób te możliwości. A jeszcze dodam jedną rzecz, to nie zawsze jest możliwe.
No. Dokładnie, bo są osoby, które mają naprawdę ciężką sytuację. Są to osoby starsze, są to osoby nieporadne życiowo, są to osoby, które mają bardzo niskie emerytury bądź renty chorobowe, które są niezależne od nich. Niestety dużo łatwiej jest prowadzić gospodarstwo we dwoje, niżeli osobie samotnej. Jeżeli dana osoba ma 1300 zł emerytury i tak naprawdę ogrom pieniędzy wydaje na leki, na utrzymanie mieszkania, to sorry, jak żyć za takie pieniądze? Niestety są też rodziny, które tak naprawdę są roszczeniowe i które oczekują wręcz tej pomocy. I na przykład jednym z kryterium kwalifikacji jest to, że dyskwalifikacji jest to, że rodzina kilka razy z rzędu jest zgłaszana. To też polega na tym, że my mamy w tym momencie tej rodzinie szlachetną paczką pomóc, że tak powiem, coś zmienić w tej danej sytuacji. Jeżeli widzimy, że z roku na rok ta sytuacja się nie zmienia, sytuacja rodziny się nie polepsza, jest brak chęci na jakiekolwiek zmiany, to niestety taka rodzina jest dyskwalifikowana.
Powracając do tych historii, które mamy tutaj w powiecie skierniewickim, bardzo dużo jest historii takich, że to były osoby, które 2-3 lata temu funkcjonowały normalnie, ale zdarzenie losowe, choroba spowodowały, że tutaj wszystko się całkowicie pozmieniało. No i właśnie, zapytam o te potrzeby tych osób, ponieważ no mamy tak naprawdę, no niektórzy jeszcze mają wyobrażenie, że szlachetna paczka to jest jedna paczka, w której tak naprawdę mamy trochę mąki, trochę makaronu, trochę jakiejś konserwy. No to nie, no bo tych paczek jest tyle, że zaangażowanie między innymi spółek miejskich, a także strażaków ochotników pokazuje jakby skalę tutaj i ilość tych paczek, które trzeba przewieźć. Więc zapytam o potrzeby, ponieważ z tego, co widziałem, jeśli mówimy o takich głównych potrzebach w tym roku, zauważyłem, że bardzo dużą potrzebą są na przykład łóżka albo kanapy, bo ludzie nie mają gdzie spać.
Tak, są to między innymi paczki żywnościowe, tych paczek jest też ogrom. Są środki czystości, są takie przybory szkolne potrzebne dzieciom, są różne koce, pościele, ponieważ to jest taki wydatek, na który niektóre rodziny nie mogą sobie pozwolić. Ale są też takie, powiedzmy, większe, tak, potrzeby, gdzie są to i pralki, i są lodówki, ponieważ są one w bardzo złym stanie, nieraz już tak zużyte, że aż dziwne, że ta pralka nieraz pracuje, tak. Są to też łóżka, ponieważ dzieci czy te rodziny w ogóle śpią na takich łóżkach zarwanych albo śpią na materacach, jakichś kocach.
I jest to tego typu też sprzęt.
Ale tu też warto dodać, że oczywiście to dla każdej rodziny jest dedykowany sprzęt, tak? Czyli każda rodzina ma swoje potrzeby i można powiedzieć, że te potrzeby nie są równe no, u innej rodziny, tak? Bo to jest konkretnie pod każdą osobę.
Nie, my podczas wywiadu sprawdzamy, jak ta sytuacja wygląda i to są tak dedykowane potrzeby dla danej rodziny.
Ponieważ musimy kończyć część radiową, to szybko jeszcze zapytam, gdzie możemy znaleźć jakby tutaj informacje, jeśli chcemy wesprzeć te rodziny. Ja od razu też Państwu dodam, że to jest bardzo często tak, że z jednej strony tworząc taką paczkę robimy ją załóżmy w grupie znajomych albo rodziny, ale są też takie przypadki, to pewnie za chwilę już w części internetowej porozmawiamy, że te paczki przyjeżdżają z różnych innych miejsc i też znamy ze Skierniewic takie przypadki, że te paczki jadą w okolice Warszawy, w okolice Łodzi. No nie zawsze jakby tutaj jesteśmy w stanie pomóc na miejscu, szukamy po całej Polsce.
Tak, zgadza się. Jest to ogólnopolska baza rodzin. W momencie, jeżeli wejdziemy na stronę Szlachetna Paczka, przy wyborze rodzin możemy sobie wybrać powiat, z którego chcemy wspomóc rodzinę, przeczytać opis rodziny. I tak naprawdę my, każdy, ja, ty, ktokolwiek, może niewielkimi siłami, z rodziną, znajomymi stworzyć taką paczkę dla potrzebującej rodziny w dniu finału, czyli 13-14 grudzień 2025. Taką paczkę przywieźć na dany magazyn, a my wraz ze strażakami, z pracownikami miasta rozwieziemy do rodzin. Zróbmy im święta, zróbmy im wspaniały czas, tak żeby byli szczęśliwi.
No tak, a tutaj warto dodać, że wchodząc na stronę Szlachetnej Paczki, powiat skierniewicki wyświetla się na samej górze na czerwono, a to oznacza chyba, że mamy najwięcej rodzin póki co tutaj w rejonie, także koniecznie musimy tutaj pomóc, ale za chwilę więcej na temat Szlachetnej Paczki porozmawiamy w części internetowej. Żegnamy słuchaczy Radia RSC, a ja przypomnę, że moim i Państwa gościem była Dorota Kwil, Agnieszka Sypulska, Joanna Chachurska, Szlachetna Paczka Skierniewice. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
I słuchaczom oczywiście życzymy dobrego dnia, a my pozostajemy w internecie, ponieważ tak jak wspomniałem na początku naszej rozmowy, panie już po raz kolejny tutaj obserwują Szlachetną Paczkę na miejscu. No i z tego, co mi się wydaje, wasze działania wychodzą teraz bardziej na powiat niż na miasto.
Tak, zgadza się. Coraz więcej korzystamy z pomocy Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie i miejskich ośrodków pomocy społecznej, bardziej gminnych ośrodków pomocy społecznej z naszego powiatu. Najpiękniejsze jest to, że w końcu możemy dotrzeć do osób, do których tak naprawdę nikt nie docierał, które tak naprawdę przez przypadek, poprzez znajomych są zgłaszane do naszej akcji, bo jest teraz coraz większa świadomość ludzi, że taka szlachetna paczka jest i że może ktoś tej rodzinie pomóc.
No tak, i to, co mówiliśmy na samym początku, paczka, która być może zmieni życie. No ale właśnie, zapytam o te różnice, jeśli chodzi o te potrzeby, które są w mieście, a które są poza miastem, no bo one są zdecydowanie inne. No tutaj już wchodzimy na grunt taki, że rodzina jako potrzebę wskazuje to, że potrzebuje opał i potrzebuje ogrzać dom.
Tak.
Tak, ale takie potrzeby, one się zbytnio nie różnią między powiatem, wsią a miastem, bo w Skierniewicach też mamy mieszkania, które są opalane węglem i bardzo często zdarza się, że samotna matka z czwórką dzieci mieszkająca w kamienicy opala mieszkanie węglem.
Mhm.
Potrzeba na przykład łazienki. Tak, na wsiach jest to dość popularne. No to są stare domy, kiedyś się nie budowano, nie budowano łazienek w domach, ale w Skierniewicach też mamy mieszkania, które nie mają łazienki albo prysznic stoi w kuchni tylko po to, żeby stać, bo tak naprawdę nie jest podłączony nawet bardzo często albo grozi zalaniem sąsiadów, a toaleta na przykład stoi w dużym pokoju za parawanem. Także potrzeby są bardzo podobne. Fajnie jest to, o czym powiedziała Dorota, że świadomość ludzi jest coraz większa i fajnie, że z tą pomocą możemy trafić również na peryferię miasta.
No właśnie, czy to nie jest tak, że czasem ta pomoc przytłacza ludzi, czy właśnie wręcz przeciwnie, jesteśmy w stanie tutaj zebrać się większą grupą i rzeczywiście ten opał, tą łazienkę wybudować?
Zdarza się. W tamtym roku mieliśmy piękną inicjatywę grupy, która wyremontowała mieszkanie w Skierniewicach. Mieliśmy również paczki z węglem, także trochę problemu z tym węglem, bo w workach dużo noszenia później, ale udało się.
No tak, ale mam nadzieję, że nie same kobiety w waszej grupie.
Nie, mamy strażaków, dziękujemy, o
<laughs>
Tak, dziękujemy, dziękujemy, liczymy na pomoc w tym roku.
tak, od razu dziękujemy bardzo strażakom. No i mamy też wolontariuszy, facetów, którzy też, no to dźwigają to wszystko.
No właśnie, dźwigają to wszystko, ale wolontariusze dźwigają to, że trzeba się spotkać i 70 rodzin odwiedzić, no jest to wyzwanie, zwłaszcza, że wasza grupa ile liczy teraz osób?
Dycha. Oficjalnie 10, 9 pełnowartościowych wolontariuszy, którzy mają uprawnienia do odwiedzania rodzin samodzielnie.
Czyli jeden pewnie jest niepełnoletni?
Dokładnie. Mamy Oliwkę, którą bardzo serdecznie pozdrawiamy i cieszymy się, że jest z nami. Ale mamy w tym roku też trójkę nowych wolontariuszy, więc jesteśmy zgraną ekipą. Jest nas dziewiątka, praktycznie dziesiątka. Mieliśmy bardzo dużo rodzin do odwiedzenia, ale tak naprawdę szczerze jestem dumna. Jestem bardzo dumna z moich dziewczyn, z chłopaków, którzy w miarę szybko się ogarnęliśmy i dzięki temu praktycznie całą bazę mamy w tym momencie zrobioną.
No właśnie, no to czy jesteście już na półmetku, czy to dopiero wszystko i tak się zacznie? No bo teraz praca z darczyńcami, no to jednak będzie duże wyzwanie.
Czekamy. Tak. <laughs> Powoli się darczyńcy pojawiają. Cieszymy się, że mamy też rodziny z dużymi potrzebami, naprawdę dużymi potrzebami. Mimo wszystko ci darczyńcy się nam znajdują. Na obecną chwilę, tak jak mówiłam, mamy już kilkunastu tych darczyńców, czekamy cały czas. Mam nadzieję, że kolejne zgłoszenia się też pojawią i będziemy uzupełniali tą naszą bazę.
No i tutaj powiedzmy jeszcze może o tym, co jest później po Szlachetnej Paczce, bo to nie jest tylko tak, że odbywa się finał, przekazujecie paczkę, no i koniec, tylko no tu jeszcze no jest ten element takiej No może kontrola to jest złe określenie, spotkanie wydaje mi się, że lepsze, choć spotkanie to też trochę tak bym powiedział, że za nisko.
Tego spotkania.
Tutaj jest takie chyba sprawdzenie trochę, czy coś się rzeczywiście zmieniło.
To znaczy te rodziny bardzo podczas tego weekendu cudów są bardzo wdzięczne, bardzo się cieszą z tych wszystkich darów. Często się tak zdarza, że proszą o to nawet, żeby ich odwiedzić później w kolejnym jakimś tam terminie i odwiedzamy. Te odwiedziny są bardzo miłe, bardzo sympatyczne. Widzimy, jak się sytuacja u rodzin zmieniła, co ta szlachetna paczka im dała, także to jest też takie bardzo wartościowe.
Teraz mieliśmy sytuację taką, że jedna z wolontariuszek odwiedziła rodzinę, która dostała mieszkanie socjalne, samotna mama z dziećmi. Trafiło nam się, że jedna z firm miała meble do oddania i był stół z krzesłami. Wolontariuszka wraz ze znajomymi zawiozła ten stół razem z krzesłami do rodziny. I to, co nas ujęło najbardziej, dziewczynka powiedziała: mamo, w końcu nie będziemy jeść z podłogi. To wiecie, dla takich chwil warto żyć, warto się uśmiechać. Najpiękniejszy i tak dla nas moment jest w momencie, przepraszam, moment w momencie, ale gdy wprowadzimy już wszystko, mamy opublikowane i pojawi nam się żółto-zielone J. Jest darczyńca. My się cieszymy jak małe dzieci, że tak powiem, cieszymy się za te rodziny i cieszymy się z tymi rodzinami, bo przekazujemy im informację, że dostaną tą paczkę, że jest darczyńca i że jest osoba, która ich wspomoże.
Mhm. No tak, ale chyba założenie też jest takie, że każdy mimo wszystko pomoc otrzyma, bo są jeszcze z tego co wiem właśnie możliwość na stronie wpłaty darowizny, z której taka paczka chyba jest wtedy tworzona przez fundację.
Nam póki co w Skierniewicach i w powiecie zawsze udawało się zdobywać komplet darczyńców, także w tym roku też liczymy na ogromną pomoc ze strony szkół, instytucji, osób prywatnych, rodzin, wspólnie znajomych, aby tak naprawdę w tym roku też się udało, żeby wszystkie rodziny miały zrobioną tą paczkę z głównymi potrzebami, takie jakie potrzebują. My też jesteśmy w stałym kontakcie z darczyńcami, jeżeli tak naprawdę nie są w stanie zapewnić tej paczki w 100%, to próbujemy, że tak powiem, pomóc, wspomóc, żeby po prostu ta rodzina mimo wszystko była w pełni zaspokojona.
A więc trzymamy kciuki, żeby w tym roku było podobnie, żeby każdy tą pomoc otrzymał. Trzymamy również kciuki za wolontariuszy, za to, żeby w trakcie weekendu cudów na pewno dali radę. Jeśli ktoś z Państwa tą ekipę chce wesprzeć, to zachęcam tutaj do kontaktu z panią Dorotą. Myślę, że czy jakieś pożywienie, czy chociażby możliwość tego, że no nie wiem, przyjdą Państwo pomóc ponosić paczki.
Tak, dokładnie.
Byłoby bardzo miłe, także zapraszamy tutaj do kontaktu.
Mogę powiedzieć jeszcze słowo?
Mhm, oczywiście, proszę bardzo.
Ja w ogóle chciałabym zaprosić bardzo serdecznie wszystkich chętnych, którzy by chcieli nam pomóc podczas Weekendu Cudów, ze względu na to, że w tym roku będzie naprawdę więcej rodzin. Mamy ogromnie wsparcie od strony strażaków. Będzie OSP Mokra Prawa i OSP Skierniewice. Także dziękuję bardzo z góry chłopakom, ale tak naprawdę potrzebujemy naprawdę osób, które nam pomogą rozwozić te paczki, roznosić, bo często to jest trzecie, czwarte piętro bez windy. Jest około 40 paczek, jest do wniesienia lodówka, pralka, tak naprawdę wszelkiego rodzaju sprzęty.
Także ktokolwiek, jeżeli byłby chętny, zapraszamy bardzo serdecznie do mnie do zgłoszenia. Jesteśmy do dyspozycji.
A atmosfera między oczekiwaniem na darczyńców w sztabie oczywiście będzie rewelacyjna. Sztab ponownie na Rawce?
Tak, dokładnie. Na atrakcyjnej Narawce w Osirze będziemy, spotykamy się, fajne miejsce i tak naprawdę bardzo dobry dostęp dla samochodów i bardzo dobry dostęp dla darczyńców.
No tak, także współpraca z OSiR-em też wychodzi na to, że układa się pomyślnie.
Tak, Urząd Miasta bardzo nas wspomaga w tej całej inicjatywie, więc wielkie podziękowania również dla Urzędu Miasta.
I wielkie podziękowania oczywiście dla tych, którzy włączą się w organizację, w pomoc. A ja przypomnę Państwu, moim i Państwa gościem była Dorota Kwil, lider Szlachetnej Paczki tutaj na terenie miasta i powiatu skierniewickiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A także wolontariuszki Agnieszka Sypulska i Joanna Chachurska. Drogie panie, również dziękuję.
Dziękujemy za spotkanie.
Dziękujemy.